Tak wygląda dzielnia. Dziewczyny ładne, wszędzie autofokus popsuty na dzień dobry.
This is Nelly, and I'm the camera woman. <laughs> Like and subscribe. <laughs>
No i nic, pan policjant mnie on nie tyle wygonił, bardzo sympatyczny, bo po prostu powiedział, że tu nie mogę spać w tym miejscu, że poszedł tam kawałek dalej, bo tutaj jest a, złe miejsce na sen, także idę szukać innego. Siemano, Piotr Polo Przywarski, moi drodzy. Strzelam, że dzisiaj nie zasnę. Jutro czeka mnie dość krótki lot, bym powiedział, szesnastogodzinny. Tak więc, no, wiem, że dla wielu osób, którzy nie latają, szesnaście godzin może wydawać się istnym szaleństwem, ale dla osób, które coś tam już zwiedzały, tak jak ja, to te szesnaście godzin jest do przeżycia. Pakuję się właśnie, w sumie już spakowałem niemalże. Powiem wam, że jestem mistrzem pakowania, bo ten plecak jest, zobaczcie, w połowie tylko zapełniony. Widzimy się z samego rana. Zaczynamy nową serię, dużo materiału, dużo ciekawostek. Zapraszam do oglądania. Siemano, zaczynamy odliczanie, moi drodzy. Od tego momentu do przyjazdu na miejsce jakieś dwadzieścia cztery godziny. Jestem już na miejscu. Spóźniłem się kilka minut, bo jest godzina dokładnie osiem po. Widziałem, jak on odjeżdża, ale trzydzieści po jest kolejny, tak więc autobusy, słuchajcie, firmy Hava Bus jeżdżą co pół godziny na lotnisko za pięćdziesiąt lira, czyli na dzisiejszy dzień jakieś, myślę, czternaście złotych, piętnaście. Kupuję bilet i Jedziemy. Ostatni rzut na Istanbul. I pora zmieniać kontynent. W sumie to dwukrotnie. Powiem wam tylko tyle, że dzisiaj wstałem o godzinie trzeciej rano i powiedziałem do siebie, że nie jadę. Obudziłem się z ogromnym bólem głowy i gardło, które mam od trzech tygodni zajechane, jest chyba jakieś zapalenie, albo nie znam się na tym. Żadne leki nie pomagają. Dostałem wczoraj jakieś leki magiczne od gościa tu w aptece. Zbudziłem się, słuchajcie, łeb mnie bolał i mówię, nie jadę, bo co jeśli zacznie się coś dziać w samolocie, jeśli coś zacznie być jakaś awaria, nie będę mógł oddychać albo coś. Spanikowałem trochę, ale to do tego pewnie, że byłem taki, wiecie, turbo niedospany. Dalej czuję taki dyskomfort, ale jest już okej. Uff, człowiek się wyspał, pomyślał normalnie i można jechać. Słuchajcie, widzimy się już na miejscu, jak jadę na lotnisko. Dwa loty. dwadzieścia godzin do, no za dwadzieścia dwie, trzy, aż dojadę do celu.
Ya la vi solita, pues me pregunté qué pasa cuando me bailó cerquita, eso fue descomunal. Dale, dale, tra, tra, tú sabes cómo es. Vamos a hacerlo, mami, contra la pared. No me dice nada y todo se le ve. El perreo no se acaba hasta las tres. Dale, dale, tra, tra, tú sabes cómo es. Vamos a hacerlo, mami, contra la pared. No me dice nada y todo se le ve. El perreo no se acaba hasta las tres. Que lo luce porque tiene belleza. Mueve ese booty más con tremenda certeza. Con esos ritmos, un par de cervezas. Ya nos ambientamos porque esto apenas comienza. Sé que nada de lo que veo acá, nadie lo comprará, no está a la venta. Y yo le digo más, si tú perreas más, me empeñaría ya pa' esa vuelta. Como tú te mueves así, bien, bien, mami, te con gusto toda la
No i dojechałem, jestem jakieś dwie i pół godziny przed lotem, więc bardzo spoko. I to, co wam mówiłem, jak byłem w tej części a, Taksimo, byłem na kontynencie europejskim i już jestem na kontynencie azjatyckim. I zaraz będziemy, w sumie nie takie zaraz. Lecimy pierwszy lot do, do Doha, a później ciśniemy dalej. Idę się odprawić. Pierwsze skanowanie za mną. Idziemy po Boarding pass. dziewięćdziesiąt procent lotów to Pegasus i tylko dwa loty Kataru do Doha, w tym jeden mój. Cofnęli mnie. Powiedzieli mi, że potrzebuję, potrzebuję bilet wylotowy, powiedzieli, i powiem wam, że nie przygotowałem się. Zawsze to robię. Kompletnie o tym zapomniałem. Tak więc szybko, słuchajcie, bukuję lot Etiopianem z Kapsztadu do Etiopii. Dostanę numer rezerwacji, pokażę im i będzie ok. Tak więc szybko ogarniam. Pamiętajcie, że no nie ogarnąłem tego. Trudno. Trzeba to szybko zrobić. Zawsze jest sporo stresu z tymi lotami. Patent z liniami etiopskimi to jest mistrzostwo świata. Już chyba piętnaście razy miałem kupiony u nich bilet, a tak naprawdę nawet nie siedziałem nigdy na pokładzie. Nawet nigdy nie byłem w Etiopii. Tak więc jak lecicie gdzieś po Afryce i wymagają od was biletu a, powrotnego, no to Etiopian ma możliwość dwudziestu czterech godzin za darmo. Moi drodzy, ostatnie, chciałem powiedzieć w sumie pierwsze jedzenie w Turcji na tym lotnisku dzisiaj i ostatnie e, chyba w dniu dzisiejszym, chyba że jeszcze będę głodny, mam jeszcze dwie godziny do lotu, więc ewentualnie sobie wciągnę kawałek mięcha smacznego. To jest pide tureckie. Zasiadam do żarcia. Cały wyjazd chodził za mną taki solidny Iskender kebab, ale był wczoraj zamknięty, zatem stwierdziłem, że po tej pierwszej porcji trzeba jeszcze doładować kalorii, bo nie kupiłem w ogóle żadnych snaków na ten lot. Pojadłem, idziemy na odprawę za jakąś niecałą godzinkę. Lecę. Więc wszystko pięknie, sprawnie. Zgubiłem jedyną maskę, jaką miałem, ale dali mi. Wchodzimy. Qatar Airways. Uch. Lecimy. Na bogato tym, ra- <laughs> tym razem. No emocje są duże. To takie dziwne uczucie jest lecąc. W sensie no nie wiedziałem, czy lecieć, czy nie lecieć, ale jakoś tak.
<laughs> Wjeżdżamy. No to jest ta reklama, w której gra Robert Lewandowski.
I'd run a thousand miles if I could run with you. And from what I have heard, you do the same thing too. I wanna say forever, we could be good together. Guess misery loves company. Better too late than never. You know we could do better. So take a chance and run with me. Everywhere we go, we turn to paradise. All I know is that I need you in my life. Let me show you how it feels to roll the dice. You know you want it. Just say the word. Everywhere we go, we turn to paradise. All I know is that I need you in my life. Let me show you how it feels to roll the dice. You know you want it. Just say the word.
Powiem wam, że bardzo przyjemnie się lata, kiedy siedzi się na trzech miejscach samemu i można się rozłożyć. Zaraz będziemy w Katarze. Godzina trzydzieści przesiadki i lecimy dalej. Patrzcie, jakie oni tu mają zabudowę, całą kosmiczną w tym Katarze. Siemano. Katar. I'm going to Maboneng. I'm going to Maboneng. Yeah. Soweto. Ah, cool. Mam sporą obsługę, biegnę na pod gate, bo już drą mordę, że trzeba. Tak więc szybka akcja. Dobra, jestem sobie. <laughs> Biegłem, spociłem się. I powiem wam, że nie spodziewałem się tak dużej ilości osób. Przecież czuję, że samolot będzie pełny, a miałem nadzieję, że się wyśpię, bo będę leciał jakieś osiem. Patrzę, jak pociąg. Nie wiem, czy się zapało w kamerze, jak pociąg przejeżdża tutaj sobie na górze po, po lotnisku, ale jaja, w sensie jakiś tam pociąg, tramwaj, wózek, wagon. No, szybka akcja. Myślałem, miałem mieć półtorej godziny, ale zaczym wylądowaliśmy, zanim przyjechał po nas autobus, zanim to, zanim tamto. Jeszcze sprawdzili im plecak, ale jest gitara. Za dosłownie kilka minut wchodzimy do samolotu. Chciałbym się tylko chociaż trochę wyspać.
Słuchajcie, ciekawostka życia. Dzisiaj jest czternastego kwietnia i lecę właśnie do R P A przez Doha. Ląduję piętnastego kwietnia w Republice Południowej Afryki. Rok temu, równiusieńko rok temu, czternastego kwietnia leciałem również do R P A. Czekajcie, przepuszczę koleżankę i powiem wam dalej. Siedzi koło mnie piękna, piękna dziewczyna. Niestety tutaj chciałem się wyspać. Chyba trzeba będzie się położyć na kolana głową. No, powiem wam, człowiek to się potrafi zakochać. Ja to potrafię zakochać, słuchajcie, co drugi dzień. Nawet co jeden dzień. Jak byłem w Kolumbii albo w R P A, tak więc nie pytajcie mnie, po co tam lecę. To chyba był jakiś głos, słuchajcie, z nieba, że poleci do R P A. Polecimy. Thank you so much. And right now you can say something to the camera. You can say like, hey, I'm the cameraman.
This is Nelly, and I'm the camera woman.
Huh?
<laughs> Like and subscribe. <laughs>
Right now, like, show your face and say like, hey, welcome to South Africa. Let's go to Johannesburg. <laughs>
Uh, we're on the way to South Africa.
Take off the mask, please.
We're on the way to South Africa and Johannesburg, and uh, it's gonna be an interesting flight. <laughs>
Thank you so much. Wow. There's no light, so. Shit, there's no light.
No, oh, there is actually. All right. So what do you want to tell your fans right now?
In Polish or in English?
Probably in English again. Oh, maybe you should try Xhosa since we're going to South Africa.
Okay, you can, so you can uh, teach me something. The first word, I have a problem. My, my throat is inflamed, so really, I really have a problem with
<laughs> You don't, you don't need it, trust me. Okay, well, the first hello, Molo.
Molo. Molo.
Exactly. And your, if you say, my name is Ikamalami Ngu.
Ikamalami. Uru. Ikamalami Uru. Ikamalami Uru. Piotr Polo Przywarski, moi drodzy. Lecimy do R P A.
Yes.
Polo. Siemano, jestem, słuchajcie. osiem godzin niemalże bez snu. I w samolocie zorientowałem się, że zostawiłem w Stambule dwie bardzo ważne rzeczy. Ładowarkę do aparatu i baterię do aparatu. Tak więc moje plany z robieniem pięknych vlogów póki co pójdą w odstawkę, bo nawet nie mam zwykłego kabla, aby naładować. Jest godzina trzecia czternaście. Teraz czekamy jeszcze jakieś cztery godziny spania na lotnisku, a już czuję, że jest chłodno i dopiero później będę przemieszczał się do hostelu. Tak więc idę się rozkładać. Dobra, pokażę wam na szybko, gdzie dzisiaj będę mieszkał. Przez te cztery godziny to już jest wyjście z lotniska. Tutaj można odbierać bagaże. A ja tutaj się za taką ścianką skitrałem. Tu będę właśnie rozbijał sobie mój kemping. Powiem wam, jestem bardzo zły, że nie mam tej baterii i tej ładowarki. Będę musiał szukać, ale mam nadzieję, że wszystko da się wyczarować. Tak więc... Ej, już się śmieją ze mnie, że będę kimał, więc to raczej bez problemu. Dobra, cyk. Idziemy do spania.
Airports Company South Africa commits to ensuring that you have an efficient experience at our airport. As part of the COVID
Mordki kochane, dobrej nocy. Widzimy się za cztery godziny. Elo. No nic, pan policjant mnie on nie tyle wygonił, bardzo sympatyczny, bo po prostu powiedział, że tu nie mogę spać w tym miejscu, że poszedł tam kawałek dalej. Bo tutaj jest a, złe miejsce na sen, także idę szukać innego.
practice safe social distancing.
Znalazłem drugą miejscóweczkę.
This is just another way that Airports Company South Africa is ensuring safety and excellence in your airport experience.
Tutaj się rozbijam. Mam nadzieję, że tu raczej już będzie bez problemu. O, ewentualnie pójdę tam, jest jeszcze lepiej, słuchajcie, obrócony tyłem do ludzi. Idę tam.
We only have limited airport services and facilities available.
Siemano.
Airports Company South Africa apologizes for any inconvenience caused.
Żyję. Myję zęby.
Protecting you, protecting us.
Biorę Ubera i widzimy się w hostelu.
No i siemano, słuchajcie, przyjechałem do hostelu i tylko wszedłem i dziewczyny mówią do mnie welcome back, tak więc niesamowita pamięć. Powiem wam, że ja nie byłem pewny, czy pamiętam, czy pamiętam tą jedną z nich, ale okazało się, że mnie pamiętają, tak więc ale tu będzie pięknie. Zaraz wam pokażę moją rezydencję, ale nie wiem, czy mogę się jeszcze zameldować, pewnie nie. Siemano R P A.
While I'm chewing gum. Real nice.
Siemano. Udało mi się dotrzeć do hostelu, ale jakieś cztery godziny spędziłem na poszukiwaniu baterii, którą znalazłem w jakimś chińskim sklepie, no i takiej jakiejś dziwnej ładowarki, tak więc moje problemy, miejmy nadzieję, zostały e, rozwiązane. Zaraz będę ładował. Słuchajcie, to jest pokój, w którym znalazłem się równo rok temu, czyli piętnastego kwietnia, razem z moim kumplem Bazą. Graliśmy tutaj w kamień, papier, nożyczki, kto będzie miał które e, kojo. Ja spałem na górnym, teraz mam do wyboru górne i dolne. Zaraz wam zrobię jeszcze szybki tour po moim hostelu, bo to jest naprawdę kozacka miejscóweczka. Tak na szybko, to jest pokój prywatny z dwoma łóżkami, w sumie jednym podwójnym. Jest dość tanie, bo kosztuje niemalże chyba pięć złotych więcej jak dormitorium, ale jest prywatny, niestety tylko i wyłącznie na jeden dzień można go zabukować. Szybki tour po reszcie obiektu. Tutaj macie jacuzzi, niestety jest zimne, trzeba przyjechać w lato. I ogólnie hostel jest dość imprezowy, to już widzę chłopaki pozamiatani o godzinie piętnastej, szesnastej.
I, I like. What's up?
What's up?
I do like. What's your name, bro?
Piotrek.
Potre.
Yeah.
Nice to meet you.
<laughs> Nice to meet you.
That shirt, my nigga. No, you're not my nigga. They my niggas.
<laughs> In Thailand.
But where'd you get that shirt?
In Thailand.
In Thailand. Thailand. I bless it, brother, man.
Cheers. Zobaczcie. Miejscóweczka, imprezownia. Tak wygląda dzielnia. Dziewczyny ładne. Wszędzie autofokus popsuty na dzień dobry. Turbo imprezownia, słuchajcie. What's up? Maboneng.
Nie pierwszy raz i nie ostatni. O, już tutaj czuć zielone w powietrzu. Więc tak wygląda hostel. Tarasik. Moi drodzy, tak przebiegła podróż do Republiki Południowej Afryki. Dlaczego tu przyjechałem? To jest trudne pytanie. Mówię, obudziłem się pewnego dnia w Stambule i tak mówię, do Kosowa nie, do Iraku nie, do Libanu nie, do R P A. I chyba trzeba robić to, co człowiek czuje. Wstałem, zabukowałem lot, spakowałem się i kolejnego dnia pojechałem. Tak więc chyba dzień czy półtora dnia przed a, przylotem tutaj zabukowałem lot. Co będę robił w R P A? Nie wiem. Miejmy nadzieję, że materiały, które będę wam dostarczał, będą wam się podobały. Postaram się wam pokazać tutaj dzielnicę Maboneng. Pojedziemy w inne miejsca, w których jeszcze nie byłem w tym kraju. R P A ma ogromny potencjał. Mam kilka fajnych planów tutaj w mojej bani, więc szykujcie się, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie na grubo, zróbmy zasięgi. No i od kolejnego odcinka lecimy, słuchajcie, z R P A. Pozdrawiam was serdecznie, Piotr Polo Przywarski. Do zobaczenia, nara!
I hear thunder, I hear lightning, I hear wonders, and everybody wanna go, but no one really cares to know. I see marvels, I see titans, and some troubles that everybody has to face, that no one really can erase. And they hide.